Siemanko, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? No, wziąłem się z Polski, a jestem jeszcze w Sydney. Taki żarcik na początku dzisiejszego dnia. Dzisiaj też zwiedzanko. Zwiedzanie tego jakże cudownego miasta. Mam nadzieję, że widzieliście poprzednie relacje. Jak nie, to zapraszam do obejrzenia. I zapraszam również do subskrybowania, żeby nie ominęły Was kolejne vlogi, kolejne filmy, a będzie ich jeszcze mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Oczywiście również sekcja komentarzy jest dla Was, jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z Australią czy z Nową Zelandią w przyszłości pod innymi filmami, to oczywiście pytajcie. Dzisiaj kolejny dzień zwiedzania Sydney. Dzisiaj wjedziemy na wieżę widokową, także będzie widać z tego punktu wszystko dookoła. Najwyższą wieżę widokową, wieżę telewizyjną. No i będzie ciekawie, także oglądajcie. Zerknijcie dzisiaj tutaj do portu w Sydney. Zawitał taki oto wielki statek Carnival Splendor. Tutaj ten obiektyw mój nie jest w stanie go, zobaczcie, objąć. Także całą operę zasłonił. <laughs> Piękny, wielki. Idziemy dalej. Dzisiaj sobie też spacerujemy tutaj właśnie po okolicach Sydney Zatoki. Mamy operę, która właśnie minęła. Ten wielki statek, który ją zasłania. I tutaj jeszcze ten most Harbour Bridge z innej perspektywy. No, widać ludzi. Idziemy sobie właśnie uliczkami z Sydney. Dalej jesteśmy w Sydney oczywiście. Chciałem zwrócić uwagę, że jest tu bardzo duża różnica wzniesień. Także praktycznie od opery dalej do centrum miasta, różne dzielnice, na przykład chińską dzielnicę, którą dzisiaj też zobaczymy. Jest duża różnica, jeśli chodzi właśnie o kształtowanie terenu. No przede wszystkim jest do góry, nie? Co jeszcze? Nie ma tutaj tłoku, to też jest w ogóle dobre, nie? Zobaczcie. Obrócę trochę kamerę. No to jest nasza grupa. Ale tak na co dzień, wiecie, w jakimś Nowym Jorku, w Paryżu czy w innych miastach jest zdecydowanie więcej ludzi, nie?
A tutaj spokojnie można sobie pochodzić, poprzemieszczać się. I to jest kolejny plus tego miasta. Oprócz fajnej właśnie architektury ma też fajne struktury takie, bym powiedział, jeśli chodzi o tłoczność, której jak na razie nie widziałem. No wczoraj nie, ale to było wieczorem, wiecie, opera, no to było więcej. No. Kolejny przykład tutaj jesieni w Sydney. To jest coś ciekawe, że u nas przy takiej temperaturze to zaczyna się wiosna i liście, znaczy drzewa puszczają kwiatki i potem tworzą się liście i tak dalej. A tutaj przy tej temperaturze, czyli 25-26 stopni, liście opadają i jest jesiennie. Stoję aktualnie przed pomnikiem Królowej Wiktorii i za nim jest budynek Queen Victoria Building wybudowany właśnie na cześć Królowej Wiktorii za dawnych czasów historycznych panowania. To tutaj właśnie, że tak się wyrażę, na cześć Brytyjczyków, którzy tutaj dotarli, pito kawkę i cieszono się z życia, bo to były czasy, gdy 1/3 świata była pod panowaniem właśnie brytyjskim. A dookoła właśnie wygląda tak. Tam mamy flagę aborygenów i nowoczesność. Takie połączenie klimatów. A tak się prezentuje Victoria Building Street w środku. Za czasów dzisiejszych. Tu widzicie sklepy, to jest jakiś fortepian. Taki styl brytyjski, prawda? Można by było rzec. Zegar. Witamy na szczycie wieży widokowej. 309 metrów. The Sydney Tower Eye, tak się nazywa dokładnie. Pokażę Wam teraz, jak wygląda perspektywa z tej oto wysokości miasta Sydney. Uwaga. A. Szkoda, że to jest za szkłem.
Yes, that's correct. And here we price when I do questions.
Normal.
All right, if you can see at the very far, there is a cluster of buildings just at the very, very far away. That's Manly. And you can just get there with a quick
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w miejscu też wyjątkowym przede wszystkim, ponieważ tutaj mamy do czynienia z jednymi z najbardziej słynnych kamieni w Australii, czyli z opalami. Mamy różne rodzaje opali. Trzy rodzaje przede wszystkim tutaj na terenie Australii, także jest to ich najbogatsze, znaczy to jest, inaczej powiem, jedne z najbardziej bogatych złóż na świecie. Ponad 90% produkcji światowej produkowane, wydobywane głęboko są właśnie w Australii, w outbacku australijskim. Najbardziej pożądanym jest, tak jak mówiłem, są trzy rodzaje opali tutaj na terenie Australii. Najbardziej pożądanym, najładniejszym jest czarny opal. Teraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Mamy przykład opali białych o różnym połysku. Tym najbardziej pożądanym połyskiem jest połysk czerwony w opalach. Tutaj mamy niebieski. A tu w przykładzie biżuteryjnym tak wygląda.
A, ale mówiła coś, że tak.
Chciałem Wam jeszcze pokazać drugi kamień, który jest niezwykle rzadki, również wydobywany w Australii, pink, czyli różowy diament. Teraz wam go pokażę. No niestety zza szyby, ale zawsze to coś. Za taki mały diamencik, uwaga, tutaj powiem, trzeba będzie zapłacić 15 tysięcy dolarów australijskich i on w przeliczeniu na polskie to jakieś 40-45 tysięcy złotych za jeden malutki diamencik, który zaraz zobaczycie.
So this one, yes, <laughs> it's in yellow gold, black opal, the rarest kind opal, and all.
Nie, to nie uda się tak.
We also have these small design earrings. These are called inlay design, so it's different kind of opal as this one, but you can see it has nice colors.
Odwiedziliśmy dzisiaj jeszcze w Sydney taką dzielnicę, która się nazywa dzielnicą chińską. I po mojej tutaj prawej stronie tam jest brama. Nie wiem, czy ją widać dobrze. I tam możecie się zaopatrzyć w różne rzeczy. Na przykład pamiątki. W formie jakichś takich pluszowych, na przykład misiów koali i tak dalej. Możecie oczywiście zjeść chińszczyznę. Dlaczego o tym mówię też? Dlatego, że tutaj te pamiątki są jak do tej pory najtańsze w całym mieście, nie? Także jakieś koszulki, przykładowo za koszulkę w jakimkolwiek rozmiarze, począwszy od S-ki, skończywszy na XL-C, czyli mamy dosyć duży wybór. Przepraszam, tak, XL-C, dobrze mówię. Płacicie 10 dolarów australijskich, więc w przeliczeniu na polskie 25 zł. Więc bardzo się opłaca, a wzory są różne. No teraz trochę popadało, więc też nie będę ich tutaj wyciągał z tych reklamówek. Ale warto uważam tutaj robić zakupy takie pamiątkowe. Dzielnica chińska w Sydney. Pokażę wam tutaj właśnie a propos tych pamiątek. Mamy takie misie, koala, dziobaki, wombaty, przeróżne rzeczy. O. Plecaczki, magnesiki. No maskotek jest mnóstwo, no tutaj po prostu można się zapomnieć trochę w tym sklepie. Kubeczki. I tutaj, o, tak jak mówiłem, 10 dolarów za koszulki z takimi motywami z Australii. Bondi Beach. Jest czym wybierać, na pewno coś znajdziecie.
不是我的解释，就会名字这么长的。